Overwerken, zdanie przeczące. Liczba pojedyncza. Zdanie przeczące, jak już wcześniej się nauczyliśmy, to zdanie twierdzące plus zaprzeczenie niet lub geen. Popatrzmy na pierwszą osobę, czyli ja. Ja to w języku niderlandzkim ik. Do osoby dodajemy rdzeń plus zaprzeczenie niet lub geen plus przyimek. Ja nie pracuję dłużej to ik werk niet over. W tym przypadku, kiedy mamy zaprzeczenie, przyimek jest na końcu zdania. Kolejna osoba to ty, czyli jij. Do osoby dodajemy rdzeń z końcówką t. Po czym dodajemy zaprzeczenie i przyimek. Jij werkt niet over. Kolejna osoba to on, czyli hij. Do osoby dodajemy rdzeń, czyli t, plus zaprzeczenie, plus przyimek. Hij werkt niet over. Kolejna osoba to ona, czyli zij. Do osoby dodajemy rdzeń z końcówką t, zaprzeczenie i przyimek. Ona nie pracuje dłużej to zij werkt niet over. A teraz przejdziemy do liczby mnogiej. Pierwsza osoba w liczbie mnogiej to my, czyli wij. Do osoby dodajemy bezokolicznik, zaprzeczenie i przyimek, czyli my nie pracujemy dłużej to wij werken niet over. Kolejna osoba to wy, czyli jullie. Do osoby dodajemy bezokolicznik, zaprzeczenie i przyimek, czyli jullie werken niet over. I ostatnia osoba to oni, czyli zij. Do osoby dodajemy bezokolicznik, zaprzeczenie i przyimek, czyli zij werken niet over.